Poczekam, aż się pojawicie. Dzisiaj temat zdrady. Zdrada i co dalej? Napiszcie proszę, czy już jesteście, czy widać, słychać, skąd przychodzicie, jak Wam mija niedziela. I idziemy do tematu, który jest widać dla Was bardzo ważny, ponieważ dostaję mnóstwo wiadomości z różnymi pytaniami w obszarze zdrady. Pytacie o, o zdradę z różnej strony. Czy należy wybaczyć, czy można wybaczyć, czy to, że podejrzewam zdradę, to ona na pewno jest, hmm, czy mnie się wydaje, czy, czy ja naprawdę jestem zdradzana. Część z Was też pisało, że nie wyobrażacie sobie życia po zdradzie. Witam, witam. Witajcie, witaj Sylwia, witaj Janeczko. Zdaję sobie też sprawę z tego, że jest taka godzina w niedzielę, że być może macie fajne rzeczy do robienia, ale możecie sobie to później obejrzeć z powtórki, a my już zaczynamy. Zdrada i co dalej. Wiele, naprawdę wiele wiadomości dostałam z pytaniem i z taką chyba tezą, z założeniem. Mój mąż mnie zdradził, jesteśmy dalej razem, ale to nie jest to. Oczywiście, że to nie będzie to, jeżeli ty nie przejdziesz swojego procesu mm, uzdrowienia twojej wewnętrznej rany. I dzisiaj chciałabym poruszyć temat zdrady z różnych stron. Przede wszystkim, co dalej, jeżeli decydujesz się zostać w związku, to co należy zrobić, bo są, jest ważny etap, przez który trzeba przejść. Najpierw zacznijmy od tego, że czasami nam się wydaje, że jesteśmy zdradzani, że partner nas zdradza, jednak fakty są zupełnie inne, że my widzimy wszędzie zdradę, ponieważ projektujemy swoim wnętrzem na, parte-, na partnera, który być może w ogóle nie zdradza. I tutaj najważniejsze jest takie trzeźwe myślenie lub poproszenie kogoś z boku, żeby ktoś z boku popatrzył z nami na, na tą sytuację, którą my opisujemy. Czyli oddzielenie faktów od naszej nadinterpretacji, nie tylko interpretacji, ale oddzielenie też faktów od interpretacji. Czyli to, że mąż wraca później z pracy, to nie znaczy, że na pewno zdradza. Albo to, że nie sypiamy ze sobą, to nie znaczy, że zdradza. Jednak też nie pójdźmy w drugą stronę, bo pamiętajmy o tym, że każdy człowiek ma jakąś swoją intuicję, mamy przeczucia, czujemy coś, że coś jest nie tak i tutaj nie zakładaj, że coś wiesz, nie, nie wmawiaj czegoś sobie i partnerowi, po prostu rozmawiaj.
Rozmawiaj najpierw z nim, potrzebujesz pójść do terapeuty, pójść do coacha, pójść do kogoś, z kim możesz to obgadać, gdzie możesz po- znaleźć siebie, poczuć, czy ty naprawdę wmawiasz sobie coś, czego nie ma, czy ty wręcz czujesz całą sobą, masz rację i tutaj warto iść w tą stronę. Ale tutaj online nie jestem w stanie więcej powiedzieć na ten temat, ponieważ potrzeba rozpoznania, rozpoznania siebie, rozpoznania sytuacji i warto mieć kogoś z boku, kto pomoże nam trzeźwo popatrzeć na tą sytuację. Ale też chcę tutaj od razu powiedzieć, że są takie momenty, zdarzają się e, takie przypadki, że my wręcz wypieramy to, że jesteśmy zdradzane, że my kobiety jesteśmy zdradzane, że e, ludzie nam mówią o tym, słuchaj, on cię prawdopodobnie zdradza, a ty nie chcesz tego widzieć. Ty mówisz, nie, to niemożliwe i nie robisz tego po to, żeby wybielić partnera. Robisz to po to, bo ty dzisiaj nie jesteś gotowa przyjąć tej wiadomości. Ty nie jesteś gotowa skonfrontować się z tym wielkim bólem w sobie. I tutaj też tak może być. I być może, kiedy ja teraz o tym mówię, a ty tego słuchasz i miałaś taką historię, to myślisz sobie, kurczę, byłam taka głupia, że tego nie widziałam. Nie, nie byłaś głupia. Po prostu ty wtedy nie byłaś gotowa tego udźwignąć. Pamiętajmy o tym, że wszystkie tematy, które tutaj poruszamy, wszystkie tematy, które będziemy poruszać w najbliższym kursie, one nie będą uderzały w ciebie, że ty jesteś niewłaściwa. One będą pobudzały ciebie do tego, żebyś dała sobie prawo być dzisiaj taka, jaka jesteś i znalazła w sobie siłę do działania, żebyś znalazła w sobie siłę, żeby zmieniać, żeby wprowadzić zmiany. Na pewno nie będą uderzały w ocenę. I jednak, żeby zacząć działać, trzeba najpierw zobaczyć to, co mamy tutaj i teraz. To, co jest w tej chwili, jaki jest stan obecny, z którego punktu wychodzisz. Zaczynasz stąd i dokąd chcesz dojść. I teraz pójdźmy do momentu, kiedy ta zdrada jest faktem, kiedy przydarzyła się zdrada. I ty wiesz o tym, że zdrada się wydarzyła, wiesz, że jesteś zdradzona i na pewno związek się nie uda, jeżeli ty nie przejdziesz procesu wyrzucania złości, żalu, a chciałabym powiedzieć dobitniej, ale boję się, że Facebook zablokuje. Czyli jeżeli jesteś kobietą zdradzoną i postanawiasz, podjęłaś taką decyzję z ciebie tutaj, nie z lęku, tylko dajesz szansę temu związkowi być dalej, to koniecznym jest przejście procesu wybaczania, co nie znaczy zaakceptowania sytuacji w tu i teraz, dzisiaj. Nie, to nie jest droga na skróty. Przejście procesu wybaczania, czyli wyrzucenia, dzień dobry, dzień dobry, widzę, że jesteście, wyrzucenia złości na partnera, wyrzucenia złości na siebie, pisania listów radykalnego wybaczania i dopiero po długim albo owocnym procesie uwolnienia emocji związanych ze zdradą, ty możesz szukać w sobie gotowości na, na to, żeby zostać w tym związku. Ale nie mogę ci powiedzieć, tak jak mnie pytacie, czy to się uda, nie wiem, czy to się uda. To się może bardzo udać pod warunkiem, że ty przejdziesz świadomie, odpowiedzialnie proces wybaczania. Radykalne wybaczanie bardzo ładnie pomaga w tym procesie. Jednak ty nie zakładaj, że ty musisz po procesie radykalnego wybaczania zostać w tym związku. Daj sobie prawo do podjęcia decyzji nie dzisiaj, tylko być może za pół roku, a być może za rok. Zawsze dawaj sobie prawo do tego, że możesz zmienić zdanie. Słuchajcie, w zależności od tego, jakie mamy wewnętrzne zapisy, jakie mieliśmy dzieciństwo, ile razy czułyśmy się zdradzone, jak dużą ranę zdrady mamy wewnątrz z dzieciństwa, tak bardzo będziemy rezonować ze zdradzeniem w dorosłym życiu. I tak bardzo będzie to albo łatwe, albo trudne, żeby sobie z tym poradzić. Na pewno, jeżeli jesteś kobietą, która doświadczyła zdrady, jeżeli jesteś kobietą, która ma w swoim, w swoich zapisach, w swoich tym wewnętrznym cierpieniu zdradę, a nie popracowałaś z tym, ze złością, z wyrzuceniem złości, z e, uwolnieniem tego żalu, który masz w sobie, to na pewno ten związek się nie uda, ale może się też nie udać żaden kolejny. Ponieważ pod wpływem tak dużych, tak dużego bólu w tobie powstają nowe przekonania, w tobie powstają bardzo trudne emocje. Jeżeli masz duże cierpienie wewnątrz, to twój system obronny chce się bronić przed tym. Czyli jeżeli ty doznałaś upokorzenia, cierpienia, dużego bólu przez zdradę, to twoje mechanizmy obronne mogą tak zadziałać, że ty podświadomie zrobisz wszystko, żeby nie wejść w kolejny związek. Czyli tak bardzo przeszłaś tak duże upokorzenie, że ty świadomie mówisz, okej, jestem gotowa na kolejny związek, a może się okazać, że wewnątrz masz jeszcze zapisy przekonania, które mówią, słuchaj, będzie najbezpieczniej, jeżeli ty zrezygnujesz ze związku. I świadoma, dojrzała część ciebie, może nie dojrzała, dzisiejsza część ciebie, ale może też dojrzała, mówi, okej, jestem gotowa na kolejny związek, Ale jest też w tobie ta jeszcze część zbolała, cierpiąca, która powie nie, nie, nie możesz w to wejść, nie możesz więcej cierpieć, nie, da, nie dasz rady. I czasami wtedy trzeba jeszcze wrócić do wcześniejszych zdarzeń, do wcześniejszych okoliczności, czasami właśnie do dzieciństwa, do zdrady w dzieciństwie. Pamiętajcie, że my możemy tam mieć różne zdrady w tym dzieciństwie, ale o tym będziemy szerzej mówić w kursie. I jeżeli ty dzisiaj wiesz, że byłaś kobietą, która bardzo mocno przeżyła zdradę albo przeżyła zdradę i teraz jest ci trudno stworzyć związek, albo nie wchodzisz w związek, albo chowasz się przed związkiem, to mniej świadomość, że być może, to nie znaczy, że to jest jedyna przyczyna, ale być może rana zdrady jest tak mocna, że ona teraz mówi do ciebie: chowaj się. Lepiej jest nie stworzyć związku i będziesz przyciągać takich mężczyzn, takie osoby do swojego życia, żeby znaleźć, dlaczego one nie są właściwe dla ciebie, dlaczego ty nie powinnaś wchodzić do tego związku. Albo będzie się tak zdarzało, że każdy związek będzie się kończył, bo będziesz w taki sposób kreowała e, swoje relacje. Jeszcze więcej o zdradzie. Hellinger o zdradzie mówi, że partner zdradza wówczas, kiedy nie ma w partnerce, bo mówimy tutaj, mówię to do Was, do kobiet, do Was, więc tutaj stawiam partnera jako ten człon, do którego się odnosimy. Czyli Hellinger mówi, że partner zdradza wtedy, kiedy nie ma w partnerce partnerki kobiety, tylko ma albo matkę, albo dziecko. I zgadzam się z tym w stu procentach, jednak nie chcę, żebyś po tym, jak usłyszysz albo jak usłyszałaś, ym, zdradziłem cię albo odkryję, że zostałaś zdradzona, żebyś natychmiast wzięła na siebie całą winę. To moja wina, bo ja byłam niewłaściwa. To moja wina, bo ja byłam matką jego, bo ja mu matkowałam. To moja wina, bo ja weszłam w rolę dziecka. I tutaj też nie chodzi o to, żebyś zrzuciła całą odpowiedzialność na niego, ale pamiętajmy o tym, proszę. Tak zwana wina zawsze leży po środku. Czyli w związku to oboje tworzymy ten związek. Nie musiał zdradzać. Mógł przyjść i powiedzieć, słuchaj, trzeba porozmawiać. Albo mógł przyjść i powiedzieć, idźmy na terapię, prawda? Więc zdarza się tak, że przychodzą do mnie kobiety do pracy, na terapię z takim tematem, okej, on mnie zostawił albo on mnie zdradził, ale ja wiem, to moja wina. I te osoby są najczęściej bardzo mocno w świecie ofiar.
I tutaj to nie pomaga, to nie pomoże, jak ty będziesz jeszcze bardziej dokopywała sobie, jak ty będziesz jeszcze bardziej obwiniała siebie. W związek budują dwie osoby, ty jesteś odpowiedzialna i on jest odpowiedzialny. I oczywiście ty masz ogromną moc tworzenia fajnego związku, ale czasami twoja moc polega na tym, żeby zakończyć ten związek, żeby wyjść z tego związku. Jeżeli to ty jesteś tą kobietą, która czuje się winna, odpowiedzialna za to, że związek się rozpadł, to fajnie jest popracować po prostu z poczuciem winy, z wyrzucaniem, e, chyba mam źle trochę ustawioną kamerę, z wyrzucaniem złości, z wyrzucaniem e, tych różnych mechanizmów, które mówią, że to ty jesteś tą najbardziej winną, tak? E, też będziemy o tym szerzej w kursie, ale jeszcze inaczej do zdrady. Bo mówimy teraz o tym, że partner zdradza, ale w tych pytaniach od Was, które pisałyście do mnie przed bezpłatnym webinarem, który odbył się dokładnie tydzień temu w poniedziałek, były też jak sobie wybaczyć zdradę. Były też pytania, czy ja powinnam przyznać się, czy ja powinnam powiedzieć partnerowi, że zdradziłam. Nigdy nie odważyłabym się powiedzieć, co masz zrobić w takim temacie. Generalnie nie odważyłabym się powiedzieć, co masz zrobić, ale to ty musisz poczuć jednak, dopóki ty sama sobie nie wybaczysz tego, to powiedzenie temu partnero, tego partnerowi nic nie pomoże. Bo to ty potrzebujesz przejść swój własny proces ze sobą w sobie. To ty potrzebujesz wybaczyć sobie. No i znowu, nie znam lepszej metody, techniki do pracy ze sobą w takim aspekcie, jak radykalne wybaczanie, jak technika trzech listów, jak arkusz samowybaczania. Postaram się y, zebrać dla Was opinie osób po ostatnim programie, radyka- kursie radykalnego wybaczania, który robiliśmy w tamten weekend. Tam nie tylko kobiety, bo byli też panowie, zrobili ogromną transformację. Przede wszystkim nauczyli się wielu, wielu mechanizmów, jak sobie radzić z poczuciem winy. Ale prosta metoda, którą możesz zastosować dzisiaj, jak znajdziesz dla siebie dwie godziny, pisanie listów radykalnego wybaczania do siebie. Nie oczekuj, że coś się zmieni w twojej ocenie twojej wartości, w twoim poczuciu winy, jeżeli ty nie uwolnisz żalu, złości do siebie. No nie zmieni się. To jest twoja odpowiedzialność, to jest twoja część pracy, którą ty potrzebujesz chyba, żeby nie powiedzieć musisz zrobić. Patrzę, czy są tu jakieś komentarze, ale nie widzę. Dobra. Więc zdrada w dwie strony. Kiedy ty jesteś zdradzona, ale też sporo z was napisało, że wy nie umiecie sobie poradzić z tym, że wy zdradziłyście. I jest jeszcze jeden rodzaj zdrady, który chciałam dzisiaj poruszyć. Kiedy ja zdradzam siebie. Kiedy ja nie dbam o siebie i ten rodzaj zdrady może być bardzo mocno połączony z pójściem na kompromis, z kompromisem. Ile razy ty zdradzasz siebie, nadużywasz siebie, dostosowujesz siebie. Ile razy ty idziesz na kompromis, zdradzając siebie? To jest chyba największa zdrada, która najmocniej w nas uderza. Bo ty wtedy zupełnie mówisz do siebie, jesteś nieważna. Z tobą nie należy się liczyć. I jeżeli tak podchodzisz do siebie, to jakie są szanse na to, że ty jako ten jeden filar, dołączając do drugiego filara, stworzysz związek? A biorąc jeszcze pod uwagę prawo rezonansu, prawo przyciągania, to wiadomo, wiadomo, co ty możesz do siebie przyciągnąć, wiadomo, co do siebie przyciągniesz, wiadomo, w jaki sposób ty rezonujesz ze światem i jakich ludzi zapraszasz do siebie. Skoro ty zdradzasz siebie, to jaki ty komunikat wysyłasz? Że ciebie można zdradzać, że ciebie nie należy albo nie musi się przynajmniej szanować. Wiem, że to nie jest łatwy temat. Ciekawe, że przypadł w niedzielę i wiedziałam też, że nie wyrobię się z nim rano w dziesięć minut, dlatego postanowiłam przyjść zupełnie po moich zajęciach właśnie teraz, kiedy mogę poświęcić na to troszkę dłużej. Więc zostawiam Cię trochę z takim tematem zdrady, który jest naprawdę szerokim tematem, bo, bo to nie jest tylko zdrada Ciebie przez partnera. To jest też zdrada, kiedy Ty mogłaś dokonać tego czynu, ale nie tylko w stosunku do partnera, w stosunku do siebie też. Czasami jest tak, że przychodzisz do mnie na sesję i mówisz, nie układa nam się w związku i dopiero w którymś spotkaniu wypływa, że co prawda tego partnera nie zdradziłaś, ale kiedyś, dwadzieścia lat temu zdradziłaś i nie możesz sobie tego wybaczyć. I doszukujesz się, że to on zdradza i projektujesz na niego to, co jest głęboko w tobie i co nie wyszło z ciebie. I tego też warto albo trzeba dotknąć. I ten temat będziemy szeroko poruszać. Że my bardzo mocno stare nasze, wiecie, wyperfumowane smrody, że tak sobie pozwolę metaforycznie powiedzieć, projektujemy na drugą osobę i robimy to po to, żeby poczuć się lepiej, a to nie zadziała. I znowu nie będziemy tutaj oceniać siebie, bo to nie o to chodzi.
Mam taką chyba już wyraźną filozofię w swoim życiu i pracy z wami. Patrzeć na siebie odważnie w całości, bez oceniania siebie. Tylko zawsze szukając tego zrozumienia. Wtedy tak postąpiłam, bo coś było przyczyną tego. Popracuję z tym, żeby znaleźć przyczynę, żeby to uwolnić, żeby wyrzucić te wszystkie niekorzystne emocje, które są we mnie, albo pozwolić im być, ale poczuję je, bo może nie, nie wszystko trzeba wyrzucać, czasami wystarczy poczuć. I wtedy ja, jako taki piękny, kwitnący kwiat w środku, wchodzę do związku. I wtedy przyciągam innych mężczyzn. I wtedy tworzę związki z innymi ludźmi. Zostawiam was z tym. Zostawiam was z tym głównie pytaniem, jeżeli jesteś w związku, to co teraz zarzucasz partnerowi i z czego, z jakiego poczucia winy może to wypływać w tobie? A jeżeli nie jesteś w związku, to czego nie możesz sobie wybaczyć i nawet nie chcesz o tym myśleć? I za to trzeba się wziąć. Pięknego popołudnia. Ja zamierzam dzisiaj po południu odpoczywać i do zobaczenia jutro rano. W ogóle ogromna ilość z Was dołączyła do kursu wczoraj w nocy. Wczoraj w nocy skończyła się ta najniższa cena. Cena teraz jest troszkę wyższa i będziemy ją systematycznie podwyższać. Tak będę teraz sprzedawać wszystkie moje kursy, programy, wszystkie szkolenia, że zawsze te osoby, które są pierwsze, mają najtaniej. Nie poszła ona dużo do góry, jednak trochę poszła i będziemy co kilka dni sugestywnie podnosić cenę. Wszystkim osobom, które dołączyły, ogromnie gratuluję, bo to będzie duża wartość i zobaczycie tam przede wszystkim siebie w związku. Pięknej niedzieli, pięknego popołudnia i do zobaczenia jutro.